To jest Kia Picanto, samochód adekwatny do naszych czasów. W końcu i tak większość z nas najczęściej podróżuje samotnie, na przykład dojeżdżając do pracy, a poza tym musimy się liczyć z każdą spaloną kropelką paliwa, bo jest pierońsko drogie. Większość marek ma przedstawicieli tego segmentu, a dziś coś koreańskiego. Prosta konstrukcja, niezły wygląd i kompaktowy rozmiar. Czy warto coś takiego kupić? Oglądaj do końca, a dowiesz się wszystkiego o wyposażeniu, praktyczności, silnikach i typowych usterkach. Zapraszam do oglądania. Nie jesteś jeszcze subskrybentem OTOMOTO TV? Zmień to i nie przegap kolejnych filmów. Kliknij czerwony przycisk i włącz wszystkie powiadomienia. Zapraszamy także do Funkiel Grupy na Facebooku, gdzie pomagamy sobie z usterkami samochodów, wspieramy się w zakupie i sprzedaży oraz dzielimy doświadczeniami. Link w opisie. Małe miejskie samochodziki mają być tanie i małe, ale już od dawna większość producentów dba także o to, aby się jakoś prezentowały. Picanto też brzydkie nie jest i wygląda trochę jak miniaturowa wersja Vengi. Z przodu grill w kształcie tak zwanego tygrysiego nosa, tyle że w wersji mini. Lampy bardzo mocno zachodzące na błotnik, do tego trzy wloty powietrza i ciekawie wkomponowane światła przeciwmgłowe. Z boku widzimy sylwetkę, która daje nadzieję na miejsce nad głową w drugim rzędzie siedzeń, jedno mocniejsze przetłoczenie i srebrne klamki. Z tyłu już ciekawiej, duże wygięte lampy, a na górze skromny spoiler. Druga generacja tego modelu debiutowała w 2011, lifting przeszła w 2015, a ostatnie egzemplarze zjechały z linii produkcyjnej w 2017 roku. Picanto występuje w wersji 3 i 5-drzwiowej. Wnętrze jest już bardziej europejskie niż koreańskie, nie jest tak bardzo topornie i prosto, jak bywało wcześniej w tej marce. Zobaczcie, nie brakuje tutaj ciekawych kształtów, mamy jakąś ozdobną listwę. Do tego nasz egzemplarz ma jasną tapicerkę, praktycznie nie ma tutaj czarnych plastików, no wygląda to fajnie. Materiały same twarde tworzywa, które na szczęście nie trzeszczą podczas jazdy, to spasowanie jest tutaj w porządku. Jeśli chodzi o zużycie, to nasz egzemplarz ma około 100 tysięcy kilometrów przebiegu i zużycia tutaj nie widać. Jedynie kierownica poddała się wytarciu, ale i tak nie jest to jakoś mocno zauważalne. Na środku przed nami duży panel radia, który składa się ze średnich rozmiarów wyświetlacza monochromatycznego podświetlanego na czerwono, który jest czytelny. Do tego kilka dużych przycisków. Te, jak widzimy, są ułożone w takich okrągłych grupach, a wewnątrz nich znajdują się pokrętła, które moim zdaniem mogłyby być większe, bo te nie są do końca wygodne. Na górze jeszcze miejsce na płytę CD oraz przycisk od tak zwanego trybu nocnego albo też dark. Dalej mamy panel klimatyzacji. Tutaj pokrętła już mają odpowiedni rozmiar, a nawet może i troszeczkę za duży. Jest najprościej jak się dało. Dwa guziczki, trzy, a w zasadzie cztery pokrętła, prosto i intuicyjnie. Pod spodem taka praktyczna przestrzeń. Mamy schowek, dwa gniazda zapalniczki, port USB oraz AUX i dwa uchwyty na kubki, które tak zmyślnie nam się wysuwają. Poproszę kubek.
No i trzeba przyznać, że tutaj jest pozytywne zaskoczenie, bo nasz dość wysoki kubek termiczny mieści się bez problemu w tej przestrzeni. No i stabilnie się trzyma. Test zdany jak najbardziej. Hopsa! Dźwignia zmiany biegów to sreberko na górze wygląda nieco tandetnie, ale przynajmniej mieszek jest takiej jakby skórki. Podłokietnika nie ma. Na środku obok dźwigni hamulca ręcznego mamy jeszcze takie miejsce pewnie na jakieś drobnostki. No i kolejny uchwyt na kubek czy napój, ale raczej już dla pasażerów siedzących z tyłu. Schowek pasażera bardzo, bardzo pojemny, wykończony surowo, czyli zwykłym plastikiem. Nie jest nawet podświetlany. Kierownica to jest chyba najfajniejszy element tego wnętrza, jest dwuramienna, przez co wygląda nieco jakby ta centralna część unosiła się w powietrzu. Jak się dobrze przyjrzymy, to tutaj zauważymy ponownie ten lubiany przez Kię motyw tygrysiego nosa. Kierownica wykonana jest ze skóry, choć jest ona wyjątkowo twarda i chyba nie najwyższej jakości. Dodatkowo, no tak jak wspominałem na początku, tutaj widać jakieś zużycie czy przetarcie. Na kierownicy mamy kilka przycisków, dzięki którym obsłużymy multimedia, radio i inną muzykę. Manetki, trzeba o nich wspomnieć, bo wyglądają źle. Wyglądają bardzo przestarzale i chyba nie zmieniły się od 20 czy może nawet 30 lat. Zegary są raczej minimalistyczne, są podzielone na trzy części, a największą z nich zajmuje prędkościomierz, pod którym znajdziemy także mały wyświetlacz komputera pokładowego. W sumie jest on zwyczajny, niespecjalnie rozbudowany. Najgorsze jest jednak to, że obsługujemy go tym przyciskiem umieszczonym tuż przy zegarach, co sprawia, że jego używanie podczas jazdy nie należy do bezpiecznych ani wygodnych. Na drzwiach twardy, mały podłokietnik i zaskakująco dużo przycisków. Otóż, moi drodzy, w tym malutkim aucie mamy elektryczne szyby z tyłu, co jest pewnym wyróżnikiem. Kieszeń w drzwiach jest wąska, jest tutaj także miejsce na napój, ale myślę, że zmieści się co najwyżej półlitrowa butelka. Fotele są ok, mają niezłe trzymanie boczne, ale za to siedzisko jest trochę krótkie. Regulacja oczywiście manualna i to w podstawowym zakresie, bez odcinka lędźwiowego. Ale za to miejsce pozytywnie zaskakuje, no bo nie brakuje go w żadnym kierunku, zarówno nad głową, jak i na boki jest w porządku. No i co ważne, dzięki temu, że tutaj jest taka przestrzeń, kolano nigdy praktycznie nie wchodzi w kontakt z twardym plastikiem. Zobaczmy, jak będzie z tyłu. Muszę przyznać, że wsiada się tutaj wygodnie. Drzwi są całkiem duże, a do tego szeroko się otwierają. Na miejsce też narzekać nie można. Ja mam 1,77 m i siadając sam za sobą mam jeszcze zapas tutaj na kolana, nad głową. Na szerokość oczywiście idealnie nie jest, raczej dla dwóch dorosłych osób, choć samochód jest pięcioosobowy. Z tyłu mamy do dyspozycji na przykład kieszenie na fotelach czy zaczepy Isofix. Oparcie można składać w ten sposób.
Ale no cóż, przewieziemy może dłuższe przedmioty. Niestety jest spory uskok, co widać na załączonym obrazku. No to sprawdźmy zdolności transportowe. Bagażnik ma 200 litrów pojemności. Jest to wynik średni w segmencie A. Istotny z praktycznego punktu widzenia jest kształt kufra i od niego tak naprawdę zależy, co będziemy mogli tutaj przewieźć. Jak widać, w takim scenariuszu zmieściła się największa walizka z naszego zestawu testowego. W bagażniku pod podłogą mamy miejsce na koło dojazdowe oraz lewarek. Jest oczywiście półeczka, którą łatwo można zdemontować, dzięki czemu na przykład zmieścimy w pionie dwie średnie walizki. I choć nie wygląda to jakoś super bezpiecznie, no bo nie ma tutaj żadnej przegrody, to można uznać, że nie ma szans, aby te walizki przedostały się tam do przestrzeni pasażerskiej. Zamykamy i ruszamy w drogę. Kia należy do tego samego koncernu co Hyundai, ale mam wrażenie, że mniej ludzi kojarzy ten układ. A przecież fuzja odbyła się nie aż tak dawno, bo w 1999 roku. Do czego zmierzam? Otóż Picanto to brat i10 i oba powstały na tej samej płycie podłogowej. Zawieszenie to bardzo prosta konstrukcja. Z przodu MacPherson, z tyłu belka skrętna. Zestrojone jest raczej miękko, komfortowo, jak to często bywa w autach tego segmentu, ale i tak na większych wybojach nie zawsze daje sobie radę i możemy usłyszeć jakieś nieprzyjemne dźwięki. Poza tym to auto jak na swój gabaryt i przeznaczenie prowadzi się nieźle. Raczej przypasuje tym, którzy lubią spokojną i komfortową jazdę, ale w jakiś ostrzejszy zakręt też możemy wejść na prędkości. Jak dla mnie jeszcze układ kierowniczy jest zbyt delikatny, to znaczy siła wspomagania jest zbyt silna. Na trasie to nie pomaga, ale pewnie przy parkowaniu docenimy. Dzisiaj testuję egzemplarz z 2011 roku. Pod maską litrowa jednostka o mocy 69 koni mechanicznych, która jest powiedzmy dyplomatycznie kierowana do ruchu miejskiego. Pozwala osiągnąć setkę w 14,4 sekundy i rozpędzić to malutkie auto do 153 km na godzinę. Próba elastyczności znajduje się poza strefą komfortu tego samochodu, to znaczy powyżej 60 km na godzinę kończy się dynamika, a rozpoczyna walka z czasem, ale i tak trzeba sprawdzić. 95 Nm, przybywajcie. Czas potrzebny na przyspieszenie od 60 do 90 km na godzinę to 9,4 sekundy. Próba na biegu trzecim i naprawdę wysoko kręciłem ten samochód, bo on potrzebuje obrotów, żeby coś się tutaj zadziało. Wrażenia może nie są tragiczne, bo jakoś mocno odczuwamy tutaj prędkość, no ale liczby nie kłamią. Teraz od razu przejdziemy do kolejnego testu, czyli do testu wygłuszenia wnętrza. Chwytam za decybelomierz i czas na pomiar.
Wynik to 64 dB, a pomiar z autostrady zobaczycie w tabeli. Prawie wszystkie te malutkie auta miejskie zbudowane są podobnie. Króciutki przód, sporo przeszkleń i niemal pionowy tył. Tutaj jest podobnie. Co prawda słupek C jest bardzo szeroki, ale i tak z widocznością czy manewrowaniem nie ma tutaj najmniejszego problemu. Kia Picanto wypadła nieźle w testach zderzeniowych. Dostała 4 gwiazdki od NCAP. Dużą zaletą tego auta jest bogate wyposażenie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo bierne, na przykład co najmniej 6 poduszek powietrznych. Litrowy silniczek jest ekonomiczny, choć nie można tak powiedzieć w kontekście jazdy autostradowej, która wymaga osiągania prędkości niemal maksymalnej dla tego samochodu. Ale o tym, jak wypadł w naszym teście spalania, który przeprowadziliśmy na trasie, na autostradzie oraz w mieście, możecie przekonać się spoglądając na grafikę. Ceny zaczynają się od około 14 tysięcy złotych. O dziwo, można znaleźć egzemplarze ze sporymi przebiegami, nawet ponad 300 tysięcy kilometrów. Za najdroższe przyjdzie nam zapłacić 30 tysięcy złotych, ale poniżej tej kwoty też jest spory wybór samochodów z polskiego salonu z niskim przebiegiem. Pełną listę ogłoszeń tego modelu na Otomoto możecie przejrzeć tradycyjnie, klikając w link w prawym górnym rogu albo w opisie. Silników jest tyle, co kot napłakał. Nie ma nawet diesla. Wspominam o tym, bo spokrewniony model i10 może mieć pod maską 1.1 CRDI z trzema cylindrami, czyli miejskiego mikrodieselka. Ale w Kii wygląda to nieco inaczej. Zacznijmy od 1.0 z trzema cylindrami. Silnik ze zmiennymi fazami rozrządu CVVT, wtryskiem MPI oraz hydrauliczną kompensacją luzów zaworowych. Ma 69 koni mechanicznych i raczej słabe osiągi, choć porównywalne do konkurencji. 95 Nm osiąga przy 3500 obrotach na minutę, więc niby nie trzeba mocno kręcić, ale to nadal tylko 95 Nm. Ta jednostka ma rozrząd napędzany paskiem, który wymienia się dość często, bo co 60 tysięcy kilometrów. Kia dawała możliwość zamówienia tej wersji silnikowej z zasilaniem LPG. Instalacja fabryczna ma swoje zalety, na przykład wskaźnik poziomu gazu znajduje się na desce rozdzielczej. Zapytacie, no ale po co do tak oszczędnego samochodu montować gaz? No po to, żeby było jeszcze bardziej oszczędnie, albo po to, żeby móc narzekać nie tylko na to, że paliwo już ponad 6 zł kosztuje, ale także na to, że gaz prawie 3,50. Drugi silnik ma 200 cm3 więcej, czyli 1,2 litra. Ma też o jeden cylinder więcej, łącznie 4 sztuki. Moc to szalone 85 koni mechanicznych. Lekko ironizuję, ale te kilka koni oraz moment obrotowy wynoszący 121 Nm Sporo zmieniają w osiągach. Do setki 11,4 sekundy, a prędkość maksymalna to 171 km na godzinę, której nie polecam osiągać, to tylko dla odważnych.
Ten motor też ma zmienne fazy rozrządu CVVT, tyle że tutaj jest łańcuch rozrządu, a nie pasek. Też nadaje się do LPG, ale nie występował z fabryczną instalacją. Dodam jeszcze, że seryjnie Picanto posiada pięciobiegowy manual, ale dla silnika 1.2 była opcja zamówienia czterostopniowego automatu, który mocno pomaga w mieście. Także Kia rozdzieliła tutaj dobrodziejstwa, jednym dała fabryczną instalację LPG, a innym automat.
Awaryjność tego modelu jest niska. Nie ma tu zbyt wielu wyrafinowanych rozwiązań, co przekłada się na tanią eksploatację. Z wad mogę wspomnieć o mało trwałym napinaczu rozrządów 1.0, problemach ze skrzynią biegów, w której poddaje się łożysko oporowe, ale też sama synchronizacja biegów jest daleka od ideału.
Niezbyt trwałe jest też sprzęgło, pewnie jazda miejska mu nie pomaga, ale spokojnie, ten element nie jest drogi.
Do tego drobne problemy z elektryką, jak na przykład przepalające się kontrolki na desce rozdzielczej. Zdarzają się przypadki zatarcia linki hamulca ręcznego. Pod pancerz dostaje się brud i niestety problem gotowy.
Jest też wątek wyścigowy. Picanto miało szansę wykazać się podczas Kia Lotus Race oraz Kia Platinum Cup. Często te wydarzenia były wylęgarnią młodych talentów. Fajny początek kariery, który nie stawiał przesadnie wysokiego progu wejścia dla młodych zawodników. Teraz jeszcze zapoznamy się z potencjalnymi wydatkami. Pierwsza tabela to koszty przeglądu zerowego, który warto zrobić po zakupie auta używanego, a druga to koszty poważniejszych napraw mechanicznych i blacharskich. A jeśli szukacie części lub akcesoriów motoryzacyjnych, zajrzyjcie na Otomoto Części, link w prawym górnym rogu oraz w opisie.
Jeśli chcesz, aby to Twój samochód wystąpił w filmie, pisz do nas na adres youtube@otomoto.pl. A teraz czas na krótkie podsumowanie testu. Co nam się spodobało w Kia Picanto drugiej generacji? Wygląda całkiem nieźle, zarówno z zewnątrz, jak i w środku. Szczególnie podoba mi się kierownica. Do tego silniki są proste, trwałe, tanie w eksploatacji i oszczędne. A co może wkurzać w tym modelu? No nie jest to samochód uniwersalny. W mieście sprawdza się świetnie, ale jazda autostradą czy dłuższy wyjazd na przykład na wakacje nie należą do przyjemnych.
Tymczasem ja już Wam dziękuję za oglądanie, zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, zostawiania łapek w górę, pisania komentarzy, no i mam nadzieję widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, cześć!
Do tego są silniki. No, są silniki. Siedzisko jest troszeczkę krótkie. Regulacja manualna. Nie ma tutaj regulacji, regulacji, regulacja, regulacji, uregulowana regulacja.